Dodawanie interakcji do dashboardów przy użyciu parametrów, czyli tak zwane Dashboard Actions using Parameters. Ok, mamy nasz dashboard. W tym odcinku opowiem, w jaki sposób używać akcji dashboardowych, czyli czegoś, co wykonuje użytkownik, po prostu wybierając odpowiednie elementy dashboardu, tylko zrobię to przy użyciu parametrów. O parametrach kręciłem też film, jeżeli nie wiesz, co to są parametry, albo w szczegółach chcesz poznać, jak się to tworzy, to zapraszam do tego filmu. W tym miejscu pokażę, w jaki sposób używać tych parametrów właśnie do naszego tutaj przykładowego dashboardu. Stwórzmy sobie parametr. Klikam, wolne miejsce, tworzę parametr, nazwijmy go wybierz region. Skoro region, no to typ danych to będzie string. String, czyli ciąg znaków. No i możemy sobie tutaj wpisać listę, no bo wpisywanie jakiejkolwiek wartości nie ma sensu, ale wpisywanie tego z ręki byłoby obarczone błędem, a poza tym po co się tak narabiać? Można zrobić to sposobem add values from, czyli weź wartości z, no i z czego? No z pola region, bo o to nam chodzi. Zobaczcie, to się pojawia samo, nam się wstawiło. To jaka jest wartość standardowa, ona tutaj wybrało centrum, ale to jest wszystko jedno, to i tak zaraz będzie zmieniane. Czyli mamy swój parametr, ten parametr nic z nim nie możemy go nigdzie tutaj dodać, bo to jest tylko, jakby można powiedzieć, taka zmienna. Wyświetlmy sobie ją, show parameter control, no w tym wypadku jest centrum, pół, północ, można wybierać cokolwiek. Ok, na podstawie tego parametru zbudujemy już coś, bo on teraz jest niepodłączony. Musimy stworzyć pole kalkulowane, nazwijmy je region wybrany i co robimy? Sprawdzamy, czy wybierz region, czyli nasz parametr równa się region. Co to będzie zwracało, jak myślicie? To będzie zwracało prawda lub fałsz, tak lub nie, true or false. Zobaczcie, po czym to poznać? Tutaj jest wynik tego, rzeczywiście jest T łamane na F, czyli true łamane na false. Żeby zrozumieć tak naprawdę, na czym to polega, no to zobaczcie. On zakreśli nam, tylko wybierze nam z bazy tylko te regiony, które są tutaj wybrane przez użytkownika, czyli w tym wypadku centralny. Zobaczcie, możemy sobie to zrobić na przykład na przykładzie tego. Zobacz. Mamy tutaj sobie pokolorowane regionami, natomiast ja bym teraz chciał pokolorować tym wybranym regionem. Ok, włączę tutaj jeszcze parametr. Co, jest centrum? Jest centrum.
Jest południe, jest południe. Jest zachód, zmienił, jest zachód. Czyli jest, działa. Ok, teraz sobie pododawajmy te pole wybrany region właśnie tutaj do kolorów. Widzicie, tutaj mieliśmy, tu mamy zachód, też sobie włączcie, jeżeli nie wierzycie, jak jest. Jest zachód, jest zachód, jest południe, jest południe, dobra. Wrzućmy sobie tutaj to samo. Działamy tutaj w podobny sposób, jak przy-, działaliśmy w kolejnym filmie, który pokazywał, w jaki sposób używać tych interakcji dashboardowych, akcji dashboardowych przy użyciu setów, czyli zbiorów danych. Tam też trzeba było na każdy wykres nanieść ten set, tak samo jak my tutaj nanaszamy wynik wybrania naszego parametru. Tutaj też przerzućmy. Zobaczcie, co się stało teraz. To jest dla wybranego parametru, natomiast to jest dla pozostałych. Zniknęła nam tu szczegółowość, level of detail. A jaki był? Był na poziomie regionu. Zobaczcie, jak tutaj wrzucę na półeczkę taką pustą, to zawsze standardowo jest region. To de facto nic nie zmienia, oprócz tego, że mówi Tableau, uwaga, masz poszatkować, wziąć wszystkie regiony. To właśnie to mówi. Innym sposobem można, możecie wrzucić sobie tutaj. Natomiast te, te kropeczki tutaj znaczą, że to jest region, że interesuje nas pokazywanie per region, dlatego że ten element, on nam tylko mówi, koloruje, natomiast nie bierze tutaj wszystkich regionów. Ok, no to sobie stwórzmy tą akcję. Na razie się tu nic nie dzieje, oprócz tego, że mamy tak pokolorowane to wszystko. Dashboard, Actions, tego skasuję. No i mamy tutaj do wyboru właśnie Change Parameter. Standardowo, o co chodzi z tym, że Change Parameter? Chodzi o to, że ten parametr, jakby będzie użytkownik go zmieniał, my chcemy zmieniać go pewną akcją, interakcją wykonaną przez użytkownika, żeby on nie musiał tego zmieniać o taki, w taki oto sposób, bo to jest jakby standardowe jego zmienianie, tylko chcemy to zrobić mądrze, fajnie na dashboardzie, właśnie używając do tego akcję. To skasujemy, bo to było poprzednie. No i zmieniamy change parameter. Piszmy tutaj region wybór. No po prostu jakoś się musi nazywać. I tu jest analogiczna sytuacja jak w każdym innym menu dotyczącej akcji dashboardowych. Wybieramy po prostu, to są poszczególne nasze, widzicie, nasze poszczególne arkusze. Wybieramy ten parametr, o który nam chodzi. Możemy mieć tu ich po prostu sporo. My teraz mamy jeden. Wybierz region i field. My chcemy zmieniać region. Po prostu.
Agregacja tu jest none, dlatego że mówimy to o stringu, więc tutaj nic się nie będzie sumowało. I zobaczcie, co się pojawia. Missing fields on multiple worksheets. sto procent, jak będziecie się tworzyć, zawsze się Wam to pojawi. Dlaczego? Dlatego, że tutaj łatwo o tym zapomnieć, a o czym już pokazuję. Zapamiętajmy sobie to wszystko, naciskając OK i OK. Na razie się nie przejmujmy. I szukajmy. On nam mówił, on nam powiedział, że brakuje na kilku tutaj naszych arkuszach, wykresach elementu region. No to patrzymy, tu jest? Jest. Pyk, super. Mapa sprzedaży. Tutaj brakuje. Zobacz, jest kraj, jest województwo, jest zysk, jest kolorowanie, ale brakuje regionu. Ten region musimy po prostu go dodać. No i go dodajmy. Dodaję w te miejsce puste. To jest takie domyślne, domyślny sposób jakby dodawania level of detail, czyli, czyli po prostu stopnia szczegółowości. My musimy powiedzieć Tableau, uwaga, masz tutaj tą zmienną region, tak? Jak się coś zmieni, to ci się zmieni po prostu region, dobra? Ok, jedziemy dalej. Tutaj, tutaj też brakuje regionu, no to go na półkę z detailsami. Tutaj, a tutaj jest ok. No i zobaczmy w takim razie, czy teraz zniknie nam, zniknął nam tutaj opis, że, że uwaga, że nie ma jakiegoś elementu, że brakuje regionu. Region w tym momencie jest. No i zobaczmy, jak to działa. Działa to w taki sposób, że wybiera się tu odpowiednie, odpowiednie elementy. Natomiast zaletą tego jest to, że można tu klikać sobie w każdy jeden, każde jedno miejsce, tak? W każdy ten parametr możemy zmienić na każdym wykresie. Na przykład ktoś interesuje się tutaj opolskim, bo ma najmniej w sprzedaży, pyk. No i podświetla się nam to wszystko, podświetla się nam ten region, gdzie on występuje. Tutaj mazowieckie też się, też się wyświetla. Czego nie można tutaj robić, to parametr nie może mieć dwóch wartości. Jak spróbujecie to zaznaczyć dwa, trzy elementy, to to jest niemożliwe, dlatego że parametr, zobaczcie sobie tutaj, ma zawsze jedną wartość. Jeżeli chcecie używać więcej wartości, no to zachęcam do używania jednak w oparciu o sety. Nowa funkcjonalność w Tableau, która daje niesamowite możliwości. Może być wiele setów, a poza tym możesz mieć więcej wartości w tym zbiorze danych i na tej podstawie robić kolorowanie czy pokazywanie, jak ma się zachowywać Twój wykres. Tyle jeżeli chodzi o parametry. Zapraszam do kolejnego odcinka.